Cześć! Jeśli jesteś studentem, doktorantem lub absolwentem Politechniki Śląskiej i myślisz o założeniu własnego biznesu, ten film jest właśnie dla Ciebie. Nazywam się Jacek Kowiński i pracuję w Centrum Inkubacji i Transferu Technologii Politechniki Śląskiej. Wiemy doskonale, że nie jest to dobry czas do prowadzenia własnej firmy. Jednak jeśli jesteś na początku swojej drogi biznesowej, sądzę, że jest to idealny moment na dopracowanie swojego pomysłu biznesowego i prace koncepcyjne. Każdy kryzys stawia przed nami wyzwania. Nie jest inaczej również teraz. Pomyśl, czy wiesz, jak pomóc seniorom w płatnościach online, jak przekonać ludzi do zakupów spożywczych przez internet, jakie narzędzia byłyby pomocne do wynajmu lub sprzedaży nieruchomości bez konieczności oglądania ich na żywo, a może wiesz, jak wesprzeć pracę lekarzy. Specjalnie dla Ciebie uruchamiamy dyżury konsultacyjne na Facebooku. Codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od 11 do 13 będę dostępny dla Ciebie na Messengerze, abyś mógł odezwać się i porozmawiać ze mną na temat swojego pomysłu biznesowego. Kto wie, może Ty akurat wymyślisz produkt, który pomoże nam wszystkim.